Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj czwartek, pierwszego grudnia i posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, który mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Dzisiaj uderzyły mnie w tej Ewangelii słowa Pana Jezusa, które mówi do następujące słowa. Nie ci, którzy mówią mi, Panie, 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 nie ci wejdą do Królestwa Niebieskiego. To nie ci są moimi uczniami, yy, najprawdziwiej, ale ci, którzy wypełniają moją wolę, ci, których serca są wypełnione Bożą miłością i płoną tą miłością. Pomyśl dzisiaj, co jest miarą wiary człowieka? Co jest miarą prawdziwości i dojrzałości jego wiary? Dosyć często myślimy, że ową miarą jest to, że co człowiek mówi. Co, to, co potrafi powiedzieć o wierze, jak ją rozumie. To wszystko jest ogromnie istotne dla oceny wiary. Jednak najistotniejsze jest pragnienie człowieka, aby znaleźć się całkowicie w Bożej miłości, całkowicie oddać się Bogu do dyspozycji. To pragnienie jest miarą naszej dojrzałości w odniesieniu do Boga, Jego dojrzałości. Dlatego mogą być ludzie głęboko wierzący, a słowami opisującymi samych siebie jako osoby niewierzące. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.